Uciskami. Po prostu trzeba je wyliczyć na głos. 25, 26, 27, 28, 29, 30 i wiadomo, że osoba, która będzie zmieniała, od czego zacznie? Od dwóch oddechów i potem przejdzie do uciśnięć. Proszę Państwa, wolelibyśmy, żeby wszystkie fantomy były takie same. Mamy też fantomy dziecięce, ale dla potrzeb tej akcji tą resuscytację będziemy prowadzili tak jak u osób dorosłych, czyli zaczniemy od 30 uciśnięć, potem będziemy podawali dwa oddechy zastępcze. Czy wszystkie zespoły są już gotowe? Mamy stoper? No, chciałbym zobaczyć, że wszyscy są gotowi, maseczki przygotowane. Niczego nie... Wy stoperów nie włączacie. Stelmachowa ma przygotowany stoper i ona się będzie tym zajmowała. Co wy jeszcze tam kombinujecie? Nie włączamy żadnych aplikacji. Nie włączamy, zależy nam na tym, żeby baterie były jak najświeższe na konkurs, który się odbędzie dla uczniów szkół podstawowych na najlepszą resuscytację, który się odbędzie po naszym pokazie. Wszyscy gotowi? Proszę, przykładamy tak na skrzyżowanie dwóch linii pośrodkowej klatki piersiowej i międzysutkowej. Uwaga, start!
Ile to trwało? I wygniatanie.
Dziadek to tak nawypijał. Tak?
No, płaczesz. Co będzie robiła? Co ona robi? Matka mówi, taką masz brzydką, to kurwa nie zalaną. Kurwa, syn znowu mnie zalał. Poleciał do spółdzielni, robiła zalewanie, żeby go zalali. Do Leśniowskiej powiedział, odszkodowanie. Odszkodowanie przyznali. Wczoraj już pieniądze były przelane, 700 zł. Wczoraj w szpitalu syna, w szpitalu.
Przypominam Państwu, algorytm to jest 30 uciśnięć, 2 oddechy.
Bypass już 2015 roku zapłacone,
U osób dorosłych, proszę Państwa, uciskamy szybko i mocno. Szybko to znaczy w tempie od 100 do 120 na minutę, na głębokość 6 cm.
więcej wracać. Powiedział, ja
Inaczej, proszę Państwa, można to wyrazić określeniem, że uciskamy o 1/3 wysokości klatki piersiowej. Jeżeli chodzi o resuscytację dzieci, resuscytację zaczynamy od 5 oddechów ratowniczych. Potem uciskamy klatkę piersiową w miarę możliwości. Jeżeli jesteśmy silni, wysportowani, możemy uciskać jedną ręką. Jeżeli jesteśmy ciut słabsi, możemy uciskać oburącz. Algorytm taki sam jak u dorosłego. Po wtłoczeniu pierwszych 5 oddechów ratowniczych, 30 uciśnięć, 2 oddechy. Dlaczego zaczynamy od 5 oddechów ratowniczych? Ponieważ, proszę Państwa, bardzo często zdarza się, że w trakcie tych 5 oddechów ratowniczych oddech dziecka wraca. Przepona jako główny mięsień oddechowy przypomina sobie,